Vlogmas dzień jedenasty!
Vlogmas, dzień jedenasty.
To prawie połowa jest, czaicie? Jezus, jak to szybko minęło! jedenaście vlogmasów za nami! To jest mega dużo! Może ja jestem zażenowana trochę, bo śniegu nadal nie ma. Ale zróbmy sobie przegląd, co było jedzone w nocy u Julii Machunik. O, czy to maczugi? Dzień dobry, ale jeszcze zostało, sobie zostawiłam. Sis, yes, please, pistacje, mhm. Skyr, oczywiście, że jest i on. Co, tutaj fajnie, cozy, nie? Ale teraz przejdźmy sobie do salonu. Patrzcie, jaka tu jest ciemnica. To jest naprawdę tak ciemno w kamerze i tak jest jakoś jaśnie, inteligentny aparat. Oczajcie? Jest tak, po prostu typ dnia, który mi się wcale nie podoba. Gdzie jest słońce?
And frolic, it's the best day of the year. Come fly with me now, Rudy.
O, widzowie! To ten zapach wczoraj od Andziak, z którym się zachwycałam. So, zapalmy go. Lecimy! Boże, ale będzie pięknie pachnieć. Kominek oczywiście z Twinkie Candle. I jeszcze tutaj mamy nawet wosk. Ogólnie wosk. Często ludzie mają problem z tym ściągnięciem wosku, ale długie paznokcie to długie paznokcie. To zawsze tak podważam i patrzcie, jak wszystko schodzi ładnie. Ej, w ogóle patrzcie, prawie mamy matching. Dobra, na razie dajmy pięć gwiazdeczek, nie ma co. Zobaczmy, jak to w ogóle będzie tutaj nam ładnie pachnieć. Ale słodkie. Ale też olśniło mnie ten zapach. Kojarzy mi się ze świeczką, którą miałam w podstawówce. Ja jestem bardzo pamiętliwa, jeżeli chodzi o zapachy. Bardzo. I miałam taką świeczkę w podstawówce. Boże, naprawdę pamiętam wszystko tak dokładnie ze szczegółami i w ogóle różne momenty przy tej świeczce. Lizena, całkiem przypadkowo na to, co ty tu robisz? A to w ogóle obok też konturówkę, to wam od razu pokażę, bo to jest konturówka, którą zawaliłam Oli. I jak się mnie pytacie, jaki mam lip combo czy coś, to zazwyczaj jest to właśnie ta konturówka, tak ona się prezentuje. Zawaliłam ją Oli. Ola ma jeszcze lepszy kolor, ale tamtej nie chce mi oddać. Muszę ją zamówić, bo stacjonarnie nie ma cały czas tego koloru, bo jest wykupiony. Ale no, te konturówki naprawdę bardzo fajne, mają fajne nudziakowe kolory. I już Wam pokazuję też, jaki miałam błyszczyk w ostatnim vlogu, bo widziałam właśnie, że były pytanka. Mieliśmy błyszczyk z Maybelline zero zero trzy. Tyle co byliśmy na rzęsach. Mi się rzęsy zawsze trzymały niesamowicie długo. Teraz byliśmy na rzęsach i no ja mam wrażenie, że ich po prostu powypadało tyle. One już są tak mizerne. To to chyba znak, żeby po prostu ściągnąć i żeby sobie zrobić przerwę. Mood na dziś, bo wczoraj mieliśmy pogawędkę kawka u Machunik. Wczoraj wstałam taka przytłoczona życiem troszkę i zestresowana.
Dzisiaj jest okej, ale ta pogoda, ta pogoda, no gadałam teraz też właśnie z Fausti, jak żyć? Trzeba żyć, aby przeżyć, ja wiem, ale naprawdę jest tak szaro, że ja nie odróżniam, czy to wieczór, czy to, no nie lubię takiej pogody, ale nie narzekajmy tak. Nie narzekajmy tak, o właśnie mi bateria leci i ja pierdzielę, no i będę narzekać. Ja po prostu muszę się ogarnąć, bo ja nie wiem, chodzę ostatnio bardzo późno spać, ale bardzo późno mam na myśli prawie, że rano. <laughs> Niektórzy o tej godzinie wstają do pracy, do szkoły. Ja nie wiem, po prostu muszę się ogarnąć. Zróbmy sobie kawkę, bo w ogóle naprawdę mam taką ochotę na kawkę, herbatkę w ogóle. Jezus, ja to bym piła cały czas. Jeszcze kakałko jakby wleciało. Herbatka z kalendarza, kawka, no cztery napoje, ja bym mogła cały czas pić, no okej. Ale co zjeść na śniadanie, to już jest trudniejsze, nie? To już jest cięższe wyzwanie. Właśnie nie wiem, na co mam ochotę. O, jeszcze skyr można wypić. Ale wiecie co, mam ochotę sobie puścić piosenki i I know, to, to nie będą piosenki świąteczne. Może zaraz sobie puścimy, ale mam teraz mega ochotę na... Choć chyba mam dość, wśród ludzi łatwiej, nie chcę myśleć o tobie wciąż, do domu chcę. Bo mi się to kojarzy z taką jesienią, bo właśnie ta pogoda jest dla mnie taka przybijająca, <laughs> dołująca. Ale właśnie kojarzy mi się z takim otuleniem, kawka, Dawid Podsiadło leci. O, fajnie. Brakuje nam jeszcze bluzy, żeby było cozy. Tak! Nawet nie szukam jej. Ja zasunęłam te okna. To było bez sensu, że ja je otworzyłam. To i tak nam nic nie dało, ale mamy kawkę. W ogóle jakie światło fajne. Kocham klimatyczne światło. Bardzo nie lubię takiego głównego światła, wiecie, chłodnego, zimnego. W sensie pod nagrywki coś wiadomo. Ale tak jak sobie jestem w domu, Ola ma tak właśnie, że zawsze świeci to takie sufitowe światło zimne, a ja właśnie zawsze to gaszę i wolę te wszystkie takie kolorowe lampeczki i tak dalej. W ogóle często mam pytanko o te światełka, to wam zrobię takie w sumie tour. No tutaj wiadomo, to są choinkowe. One są z Action. Nawet tata wczoraj powiedział, że fajne, takie ładny kolor mają. Ta lampka jest z Ikea i ona w ogóle nie jest droga. Ja myślałam, że ona będzie o wiele droższa, bo ona mega wiralowała na TikToku. Oj, trzeba kurz <laughs> wytrzeć. Ale powiem wam, że nie kupowałabym żarówki w Ikea. Ona chyba była w ogóle droższa niż ta lampka. A kupiłabym na przykład żarówkę w Action, bo ja wolałabym sterować za pomocą właśnie telefonu jak inne lampki, a tutaj jest jakiś taki pilocik i wiecie, można normalnie zmieniać kolory tej lampki, ale trzeba się bawić tym pilotem i tak, a, no. O, teraz w ogóle mamy tutaj piękny wosk. Ładnie pachnie, bardzo ładnie pachnie. Yy, I co? Tutaj mam jeszcze właśnie tą taką lampkę, którą mam w kuchni, to wam może dokładniej pokażę, bo ta jest zbita, ale właśnie ona jest z Action. Tutaj zazwyczaj coś się jeszcze świeci i tam z tyłu mam jeszcze takiego leda, ale jego dostałam w jakiejś paczce bodajże. On teraz nawet się nie świeci jeszcze. Mam jeszcze takie lampki w stylu światło zachód słońca. One były dostępne kiedyś nawet w Biedronce, nie wiem, w jakichś Sinsayach. Tego było do obsrania kiedyś. Ja zamawiałam na jakichś takich stronkach, na Allegro też były, wiecie, to po prostu takie typowe lampki, takie okrągłe, które dają taki efekt właśnie zachodu słońca, to właśnie takie lampki też często sobie odpalam. I tutaj w kuchni, poczekajcie, bo ym, ogólnie ta rolka z kokardką bardzo <laughs> często jest moim statywem, także o, superancko. I ta lampka jest z Action i ona w ogóle jest z jakiegoś takiego gamingowego działu, ale jest mega fajna, bo można zmieniać jednocześnie nawet dwa kolory ustawiać i fajne daje właśnie światło, można wyłączać, wyłączać za pomocą aplikacji, także to są takie moje ulubione <laughs> światełka w tym pokoju. A jeżeli chodzi o sypialnię, te lampeczki no zrobiły robotę, to już wiemy, że są z Action, montowaliśmy je na takie haczyki, wszystko macie we vlogu, we vlogmasku którymś tam. Tutaj też są często pytania o te lampy i one dają światło mega, mega mocne. Z For Makeup i mam tutaj osiem żarówek i patrzcie, jak te osiem żarówek daje. Ja pier... to naprawdę daje tak mocne światło, więc jak mam jakieś nagrywki czy coś, to mi oświetla w ogóle cały pokój. To daje o wiele większe światło niż ta lampa. Ona daje bardzo słabe światło, więc ogólnie jest klimatyczna, jest bardzo fajna, bardzo ładna, bardzo mi się to podoba wizualnie, jest tak cozy, ale światło daje beznadziejne, dlatego właśnie mam tutaj i te lampki, bo one są spoko do oświetlenia ogólnie pokoju, a to lusterko za to sobie po prostu przywiozła Ola i ona ma z takiej jakiejś takiej firmy, bo też się często pytaliście, też jest mega spoko, bo można zmieniać różne kolorki, ja lubię też to bardzo ciepłe światło tutaj sobie włączać. Ta lampka jest z Ikea i żarówka z Ikea, no i daje super, super światło, bardzo takie właśnie cozy, wieczorowe, także uwielbiam tą lampkę. A ta lampka tutaj tak stoi w sumie, bo nie wiem dlaczego tutaj jest i nie wiem czemu weszłam w kapciach na koc. Dobrze, że na koc. Ale żarówka jest, nie wiem, w sumie dostałam. Ale jest takie różowe światło i ono w rzeczywistości jest bardziej różowe, także spoko to wygląda. Tata z Olą już wracają, poprosiłam ich, żeby wstąpili właśnie do sklepu kupić jakieś tam rzeczy, bo mam ochotę zrobić nam fajny obiad. Mam taką ochotę po prostu na kotleta z ziemniakami i jakąś suróweczką i jeszcze najlepiej z oscypkiem. A ja teraz robię pranie, także let's go, trochę się tego zebrało, bo nienawidzę w zimie tego, że ta suszarka musi stać w domu i po prostu to wszystko zagraca i tak czekam z tym praniem, aż trzeba po prostu je już zrobić, no.
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly.
Hej!
Hej!
E, Ola w ogóle wchodzi i mówi, co tak winogronem jedzie. No jak to? Odpaliłam nasz wosk, tata, który wczoraj otworzyliśmy.
No właśnie.
No, to on tak ładnie pachnie, Andziak.
Cześć, Wolka moja.
Ładnie pachnie, nie?
No. Jak ja się cieszę, jaj, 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 jaj.
Także właśnie miałam nagrywać, że czekam aż przyjadą, ale już przyjechali, także super. Ja sobie piję herbatkę, byłam też teraz z Bibi na takim dłuższym spacerku, także idealnie wlatuje, super rozładowany iPad, dobra, idę po laptopa. I się teraz będę szybko ogarniać, będę się malować, przez ten czas oglądam film do akceptu, bo właśnie wleciał. Vlogmas na dzisiaj! Ostatnio w ogóle co do makijażu dostałam taki podkład z Pierre René i naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdza. Także to moja nowość teraz w kosmetyczce. A tak to chyba bez zmian w moim makijażu. O, cześć!
Cześć! Cześć!
Cześć! Co tam? Chcesz herbatki?
Tata mi zmienia kolejne plany. Ja chciałam ugotować obiad. A tata chce zamówić pizzę. No możemy zamówić pizzę, no. Się ugotuje jeszcze obiad. Nie ucieknie, no. Czyli pizza? Ty też masz ochotę na pizzę?
Nie wiem. Nie wiem, ja tylko to jest jedna z moich propozycji.
Hmm, także tata pojechał po pizzę. <laughs> Nici z mojego ugotowania obiadku. Ale dobrze, przynajmniej będzie szybko, po prostu stwierdziłam, że no ja zawaliłam. To jest po prostu, to, to jest... Oh, widziałam teraz w ogóle u wielu, czy to moich znajomych, czy tam w ogóle w internecie, że jest jakieś po prostu dużo ludzi nie ma troszkę tej energii życia ostatnio, także I feel you. Nie no, pogoda po prostu jest dramatyczna i ja się szybko robi ciemno, no ja bardzo nie lubię czegoś takiego, więc teraz przez chwilę będę Grinchem, okej? Trochę popsuję atmosferę, trochę sobie ponarzekam, ale wiem też, że po prostu zawaliłam, bo nie dość, że jest właśnie trudno, <laughs> przez to, że tak szybko się robi ciemno, a to na mnie bardzo, bardzo oddziałuje, to po prostu chodzę jak głupia, spać mega późno, nad ranem ostatnio, to jest po prostu dziewczyno, stuknij się, popukaj się tutaj, plus jeszcze nadal obiadu właśnie nie jadłam, więc stwierdziłam, dobra, niech tato już jedzie po tą pizzę, cudownie, zjem sobie, bo zanim pojedziemy na te zakupy, zrobię to jedzenie, uszczęśliwiłoby mnie to, to prawda, może jeszcze uda mi się zrobić coś na kolację najwyżej, nie wiem, nie wiem, nie mam w ogóle też żadnych planów już na ten dzień, na razie zjedzmy, bo po prostu zaczynam być zirytowana, zaraz zacznie mnie boleć jeszcze głowa, także po prostu lecę z, po całości z zawaleniem takich najprostszych rzeczy, które mnie utrzymują po prostu przy dobrej energii, przynajmniej wiecie, ładnie sobie chodzę, jakaś aktywność, coś, na siłownię pójdziemy w tym tygodniu z Bibi, sobie robię dłuższe spacerki, ciepło się ubieram, przynajmniej tyle. O właśnie, może sobie jeszcze łyknę jakieś suplementy, bo tu też nie ma żartów ze zdrowiem, też mnóstwo osób dookoła cały czas jest chorych, choroba za chorobą, a my już całkiem mówimy już normalnie, także niech tak pozostanie i niech będzie tylko lepiej. Zjemy i zobaczymy co dalej, ale planów na dzisiaj absolutnie brak. Mamy pizzę, idźmy jeść, błagam. Hej baby, hej baby. Oczywiście, kochani, pizza ostra z miodem to obowiązek, także miód gotowy. Można jeść, wow! Fajnie się widzowie je. Film świąteczny, choineczka, klimat. Vlogmas się dodał. Idę go oglądać do akceptu, mam nadzieję, że będzie G. Dobrze, że jest ta pizza, bo już widzę, jak bym gotowała ten obiad. Przynajmniej zdążyłam zjeść jeden kawałek. Let's go! O tyle przebodźcowana i głodna, że oglądam film na jeden siedemdziesiąt pięć. Obejrzane, wrzucone, mogę iść, zjeść drugi kawałek pizzy, ale super. I sobie jeszcze puszczę ten film świąteczny, także świetnie. W ogóle powiem wam, że wczoraj właśnie jak sobie nagrywałam y, tą kawkę u Machunik, to materiału było z dwie godziny. Ja dwie godziny gadałam i odpowiadałam na pytania. Także troszkę tego powycinałyśmy i teraz ja już nie pamiętam, co dokładnie <laughs> jest w filmie, a na co ja odpowiadałam, przez to, że już o tym gadałam. Ale no będzie trzeba sobie jeszcze jakoś pogadać, bo naprawdę sporo było tych y, tematów. Także to film pełnometrażowy by można było zrobić. Co nie? Pranie się wyprało, w ogóle trzeba go wywiesić. No idę jeść.
Co ty w ogóle? O, dobrze, że schowałaś języczek. Widzę, że tutaj ogólnie taki mood Vivi. Olcia też śpi, także widzę, że po prostu dzisiaj jest taki dzień. No jest taki dzień. Komentarze spod vlogmaska właśnie ostatniego. I tutaj w ogóle dziewczyna, którą kojarzę z sekcji komentarzy. Ja ogólnie teraz mamy jedenasty vlogmas, to już naprawdę kawał czasu i ja naprawdę pamiętam wiele osób ogólnie z aktywności. A teraz podczas tych vlogmasów jeszcze tutaj mamy nowe twarze, nowe twarze, nowe profilowe, bo ja jestem wzrokowcem w sumie. Po nazwach czasem też, ale głównie po profilowych, właśnie was kojarzę. Jula, jak czytasz ten komentarz, to błagam, odpowiedz w którymś vlogmasie, skąd wziął się ten znak, który ciągle pokazujesz. Kurde, ej, spoko, miałam w ogóle pisać, że okej, zapa- spróbuję zapamiętać, ale przecież mogę to powiedzieć teraz, przecież codziennie nagrywam. To było tak, że jadę sobie z Olą Fiatem pięćset, ja coś opowiadam Oli, Ola mnie nie słucha i wiecie, ja prowadząc jedną ręką jej pokazuję po prostu tak przed twarzą. I pamiętam, że Ola wtedy tak mega śmiesznie zareagowała i mówi: what the fuck, co ty mi pokazujesz, boomerze, o, o co ci chodzi? I ja nieświadomie zaczęłam bardzo często to pokazywać. Opowiadam jej coś i ona mi nie odpowiada i ja wtedy do niej... I ona dopiero zwróciła w ogóle moją uwagę, że zaczęłam bardzo często tak pokazywać, że robimy jakieś zdjęcia, a ja po prostu wyglądam tak. I ja w ogóle tego nie kontrolowałam i ona przybliża i po prostu tak się z tego śmialiśmy, że ja tego nie kontroluję i zaczęłam po prostu tak nagle pokazywać, że później już byłam tego świadoma i już wiedziałam, że tak pokazuję. Później jeszcze w ogóle jakiś taki efekt zaczął y, się pokazywać, jak się gadało na FaceTime'ie i właśnie tak robiłam, to zaczęły być jakieś takie pioruny i zaczęłam tego nadużywać właśnie z moimi znajomymi, zawsze tak sobie pokazywaliśmy. Jak byłam na Sun Festival, to podeszły właśnie do, do mnie dziewczyny i mówią, że Boże, ty powinnaś to opatentować, bo my cały czas teraz to robimy i nie możemy przestać i nasi znajomi tak samo. I wiem, że na dużą skalę w sumie to poszło. Ja, ja nie mówię, że ja wymyśliłam ten znak, Boże, bo to już naprawdę to brzmi jak jakaś sekta, nie? Jujulki. Nie, nie wymyśliłam tego znaku ani nic. M- milion ludzi na świecie już to używało, ale rzeczywiście wiem, zdaję sobie sprawę, że bardzo dużo osób po prostu zaczęło to robić po mnie, bo często jest tak, że zaczynacie też mieć jakieś powiedzenia, kiedy ktoś w waszym towarzystwie ma jakieś takie powiedzonko i czasem coś przychodzi na was. No to wiem, że akurat to y, często przeszło i też dużo osób się tak właśnie kojarzy. Od Fausti dostałam tą świeczkę, wiecie, widzicie po prostu taki znak i dużo właśnie moich znajomych ma takie ojojojulka. Gdy ci smutno, gdy ci źle, usiądź do lotów, poszukaj se. To właśnie <laughs> mój mood. Tak sobie siedziałam, miałam w ogóle mega ochotę się właśnie wyciszyć, pobyć sobie sama w pokoju, w ciszy. I lubię robi, robić coś takiego właśnie odmurzającego, co mnie relaksuje. W ogóle chciałam sobie wziąć kąpiel, ale tak, tak jakoś przeglądałam sobie telefon, potrzebowałam się też tak odmurzyć sobie, po prostu pooglądać jakieś bzdury, przebodźcować się bardziej oczywiście i było właśnie takie zdjęcie dodawałam na relację, żeby, żeby dodać na Instagramie sześć zdjęć z podróży. A ja po prostu to, ile odbyłam podróży w tym roku i ile lotów właśnie sobie spisywałam i na ten moment mam trzydzieści pięć lotów.
trzydzieści pięć lotów. Naprawdę ogromna jest ta lista, jestem w szoku i właśnie przychodzą mi powiadomienia od Pauliny Kobus, bo właśnie <laughs> gadamy w kwestii podróży, ja właśnie sobie siedzę, mam milion kart otwartych i tak sobie kminię, bo w ogóle wy o tym nie wiecie jeszcze, <clears throat> no teraz się dowiecie, te vlogmasy miały być w ogóle zaczęte nie w Polsce. Ja myślę, że niektórzy mogli być zdziwieni, że ja tak siedzę na dupie w Warszawie u siebie w mieszkaniu, ale po pierwsze też tego potrzebowałam, ale po drugie <laughs> miałam być gdzie indziej, dużo moich bliskich już o tym wiedziało, te plany już były naprawdę takie, że brakowało tylko kupienia czegoś, ale nie będę Wam spoilerować gdzie, z kim, dokąd dokładnie, ponieważ ja to jeszcze zrealizuję, ponieważ byłam bardzo, bardzo zajarana tym pomysłem i uważam, że to by było idealne, bardzo fajne, ale presja ogarniania tego mnie pokonała. Jak byłam z mamą w Tajlandii właśnie, to się ogromnie już stresowałam i czułam przeogromną presję i przeciążenie. I gadałam sobie z moimi bliskimi i właśnie często mi mówili, żebym odpuściła ten temat, ale moje ego jeszcze nie potrafiło tego zrobić i cały czas próbowałam za wszelką cenę, ale to było tak, że miałam wrócić z tej Tajlandii, tak naprawdę miałam kilka dni na ogarnięcie różnych jakichś tam świadczeń, rzeczy w Polsce, przypakować się i już bym jechała na kolejny wyjazd, plus jeszcze wiecie, te vlogmaski codzienne właśnie chciałam nagrywać na początku też, więc no mogłoby być to dość skomplikowane, no i moja głowa bardzo się stresowała będąc z mamą na wyjeździe, przez to też się źle czułam, że jestem z mamą, a wiecie, stresuję się i mam coś na głowie, także podjęłam tam decyzję, że zrzucam ten pomysł, także siedzę ładnie tutaj w domu, ale brakowało mi też tego, no trudno, tamten pomysł fajny, ale jeszcze jest do zrealizowania, także kiedyś Wam powiem na tym wyjeździe, że to właśnie ten wyjazd, ale teraz tak sobie właśnie patrzę, bo tak kminiłam nad jakimś takim szybkim wyjazdem, ale powiem Wam, że bardzo w ogóle na przykład Londyn podrożał, teraz są też jakieś promki, ja często siedzę w ogóle, jeżeli chodzi o loty, na Skyscannerze, na Google Fly albo na... A w sumie to, to są takie dwa główne, gdzie sobie siedzę i sobie to wszystko kontroluję, szukam i porównuję. Ale właśnie nie ma, kurde, nic... Nie, czy są teraz jakieś takie ciekawe, tanie loty, ale mm, jakaś Malta, Włochy, Hiszpania, takie po prostu niezbyt zimowe miejsca, a ja szukałam bardziej takiego jednak no, pod vlogmas miejsca i nie ma aż takiego szału, w sensie ja też y, mam dość ograniczony czas, także mam tylko takie jakieś daty, gdzie bym mogła polecieć. No i kurde, patrzymy, szukamy z Paulą, ale oczywiście z tego, że miałyśmy sobie poszukać jakiegoś wyjazdu tutaj, to już zaczęłyśmy planować troszkę inne wyjazdy, nie na ten rok, także yeah! Ja odżywam, odżywam po prostu, kiedy widzę takie rzeczy. Co się dzieje? Co robicie ciekawego?
Julcia!
Okej, a więc taka atmosferka tutaj. Chce ktoś creme brulee? Tatuś, wiem, że chcesz.
O, ja chcę.
Chcesz creme brulee? Olcia nie chce? No to idealnie, bo są dwa, <laughs> także my sobie zjemy. A kto chce herbatkę zimową? Na pewno Ol...
Ja jakiś chłopak.
Tata, bo oni po... <laughs> Olcia na pewno chce herbatkę, bo Ola kocha herbatę.
Czuję się zdyskryminowana w tym momencie.
Dobra. Znowu Ola. Jak zawsze.
Ja chcę pić.
Cilatek! Cilatek, uspokój się! W tym domu wszyscy zdrowi, jakbyście się zastanawiali, po kim ja tak mam. Arizona całkiem przypadkowo. Znowu się tu gdzieś pełen.
To ten jeden kolega, który mówi, czy może łyka. Tak, jeszcze całą puszkę mi wypij naraz, co? Jednym łykiem. Julia kiedyś wypiła Arizonę jednym łykiem dwa litry.
O Jezu, zawsze to powtarzasz. Bardzo mi się chciało pić.
Zapomniałaś! Daj mi już to.
Bardzo, bardzo mi się chciało pić i naprawdę zachowałam się jak taki Adaś z osiedla, który wraca, żeby się napić i nie, nie zdążyłam się podzielić z Olą.
Kto lubi Ula jest
Nie, pocze- ja coś mówię! Miałam dwulitrową Arizonę w kartonie.
Kto cię słucha?
Cicho!
A to mogłeś jeszcze kto? Kto pytał?
Wow, a jaki zadowolony, jak siedzi się. <laughs> Tak, po prostu sobie... Kto pytał, kto pytał? Wow. Już gdzie masz?
Dziękuję.
Proszę. Męska ręka. Powiedziałam im ogólnie tak. Ej, zdajecie sobie sprawę, że ja tego sama nie montuję i nagrywam przebitkę, po czym zaczęli gadać absolutne głupoty.
Ej, ten produkt, który ostatnio reklamowałam.
<laughs> Witam w domu. Home sweet home.
Ej, Julia nie myje się już tydzień.
A to akurat żaden żart. No właśnie, chciałam się kąpać i tata mi zabronił.
No bo kuźwa, we wtorek, w sobotę się człowiek kąpie.
No tak, przepraszam, raz w tygodniu się myjemy. I każdy w tej samej wodzie po kolei.
Patrzcie się na Biblię. Jedyną inteligentną, zrównoważoną osobą jest Bibi.
Tata, jak zmienił temat szybko. Oj, uważałabym z tymi słowami.
No patrzcie.
Tak, nie wypowiadaj się.
Dobra, tata. Powiedz jeden fakt na mój temat. Słuchamy, nie oceniamy. Powiedz coś na mój temat. Możesz być najbardziej szczery jak nigdy w życiu.
Kiedyś coś jej zniszczyłeś i na przykład się do tego nie przyznałeś. Albo kiedyś wyglądałaś źle bardzo, ale nie chciałeś jej urazić. Ja mówiłam, kiedyś przywaliłam twoim autem. <laughs>
No powiedz coś!
Że lubię twój optymizm.
No. Ja coś powiem, ale nie możesz w ogóle tego skomentować.
Nie możesz...
Kiedyś z Olą, jak byłyśmy u was, stwierdziłyśmy, że zrobimy sobie mrożoną kawę.
O nie, bo pyta się.
No.
No i mieląc lód, zepsułyśmy ten twój shaker, ale stwierdziłyśmy, że schowamy go do szafy, żeby było na ciebie, że jak tego użyjesz, to stwierdzisz, że to tego zepsułeś.
Bo i tak nikt go nie używał.
Shaker? Który shaker?
Ten taki do smoothie, co ma taki pojemniczek.
No i co tu?
No to my go zepsułyśmy.
Jak?
Spaliłyśmy go. <laughs> Ale czego nie używał? Mi się wydało. Mówiłam ci o tym, jak wjechałam twoim autem do rowu?
<clears throat>
Nie, chyba nie.
Albo coś było, ale... O, ja żartuję! Nie, jedyne co to u mojego byłego, jak wyjechałam w liceum taty autem, to rozwaliłam ogródek jego rodziców, którzy układali dzień wcześniej. Kochani, północ idealna godzina, żeby zjeść creme brulee, także już wyciągam mój miotacz ognia. Oczywiście, że coś takiego posiadałam, w ogóle tata przyjechał i przynajmniej sprawdził, że telewizor działa. Ja w ogóle zazwyczaj żyłam bez telewizji, wiecie, kupiłam telewizor, bo oglądam YouTube'a, tak. Na przykład Julię Machunik, raczej powinniście kojarzyć, mega spoko jest, vlogmasy ma najlepsze. No i nie miałam kupionej stricte telewizji, że telewizji, ale jako, że chciałam mieć chill niedzielki, bo kocham jak leci po prostu jakiś taki niedzielny, familijny film świąteczny w niedzielkę na przykład, to kupiłam tą telewizję.
To nie miłość.
Ale i tak nie oglądam właśnie. Nawet nie wiem, czy jeszcze jak miłość istnieje. Szkoły zawsze się oglądało na T V N, nie po szkole. dziewiętnaście plus, Szpital, Ukryta Prawda.
Dała.
Moje ulubione programy. Kurde, że ja teraz sobie nie odpalam Ukrytej Prawdy nagle. Miotacz ognia! Wow! Bardzo niebezpieczna rzecz w moich rękach. No, kupiłam go w Lidlu, proszę Państwa. Jo, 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 jo. Uwaga, wsypujemy. Pychota. I czas na miotacz ognia. I patrzcie tu. Mhm, karmelizujemy, karmelizujemy, tapujemy, tapujemy. Cały czas tapujemy, zaraz sobie mentosy do coli, już wsypuję. Coś by się zjadło, nie?
Nie, nie wchodzę.
Jak to?
Nie.
Nic? Ja mam mega ochotę na grzyby marynowane. <laughs> Pierwsza w nocy? Czas na grzyba. Mam nadzieję, że jeszcze jakiś tu na mnie czeka. O matko! I to dosłownie matko, matko, kocham cię za te grzyby. Bardzo doceniam, że je robisz, zbierasz, czyścisz z przyjemnością.
A w lodówce nie masz?
Nie, już nie mam, bo zjadłam. Ale nie lubię innych grzybów. Ale marynowane? Mua.
A pieczarki?
Ale pieczarki na pizzę? No właśnie. Słuchamy, nie oceniamy. Ojciec mnie bardzo dobrze zna. Grzybol! Nie chcesz ani jednego? Nie skusisz się na grzybka? Pizza, kakao, creme brulee, teraz grzybek. Mmm. Oh my god. Niebo w gębie. Mm. A zaraz jeszcze jakieś czekoladki z kalendarza adwentowego. Czyżbyśmy mieli dostać okres? Czy zbliża się okres? Skądże? A patrz, jaki pierwszy piękny moment anielski. Jedenasty, jeden, jeden. Jezu, ile jedynek. Ja cię pierdzielę. Ile jeszcze mam procent baterii? No nie zobaczymy, ale no piękne. Zrobiłam oczywiście screena. Dobrze, widzowie, przechodzimy do kalendarzy. Vlogmas dzień jedenasty. Zaczynamy od burżuazji.
Ej, widziałeś, że ja skamuję ludzi?
<laughs> To już jest poważny zarzut. Zaraz cię osądzę.
Ej, wiesz, że żadne kosmetyki nie pójdą do tych ludzi?
<laughs> Dobra, nie widzę w ogóle jedenastki. Ola, czy zawaliłaś mi jedenastkę?
Bo skamujesz ludzi.
Nieważne, jestem drama queen. Jedenastka, lecimy. Oby to była jakaś nude konturówka. Okej, nie jest to nude konturówka. O, ale mamy kredkę do brwi. To mi się przyda, bo mi się skończyła. Tu, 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 tu. W ogóle muszę pójść chyba rozpuścić te usta, bo robiłam je tak dawno, dawno temu.
Oj. Ej, tata wiesz, że ile powiększyła cycki?
<laughs> Teraz czas na Douglas. Jedenastkę mamy tutaj. O, jakieś małe gówno. O, Fizer do kąpieli. Fajnie. Mm, o, i widzisz? Chciałam się dzisiaj wykąpać, to mi tatuś zabronił.
Tata śpi.
Nie no, czasu nie było, ale chcę się wykąpię.
Tak, czasu nie było. Ej, widzieliście, że ja się nie myję? To jest jej klasyczna wymowa.
Czy ty nie widzisz, jaki jest naprawdę duży, mm, duża różnica? Naprawdę bardzo często mam umyte włosy.
No, zaczęła się myć. To prawda.
<laughs>
Nie śmierdzi w końcu.
O. Jezu, strasznie jest rozpierdzielony ten kalendarz. O, mamy ten shiny stick, ale bardzo ładny ma kolor. To jest właśnie ten taki, co się naciska od dołu. Po grzybie mam mega ochotę zjeść jakąś czekoladkę na gastrówę, także jedenastka. Nie no, czemu to małe? No znowu bitwa na śnieżki. Znowu Śnieżka zawitała do nas. O, Śnieżka ucieka. Na zdrowie. A teraz otwórzmy mój kalendarz drugi z czekoladkami. Mm. Kinder Chocobons! Czekałam na to. Dobry, proszę! Feliz Navidad. To kurde, to jest w ogóle okrągły.
Ej, a zamień się kiedyś drugi kalendarzami.
Ja jeszcze bym przeżyła przynajmniej, jakbym to zjadła. I pamiętaj, jak Ola ci powie, Bibi, otwórzmy razem kalendarze, nie rób tego.
Ej, widzieliście, że ja kiedyś jadłam przysmaki dla psa?
To akurat prawda. A teraz mamy, o, zamek do Elzy! Ale super.
O Boże, już się spodziewam, jak wygląda.
<laughs> Tak. O tak.
Wygląda jak brama do domu.
I czas na Andziaks! I tatuś zaśpiewaj ze mną na trzy i Ola, na trzy, cztery śpiewamy.
Ty, to jest noc.
Co?
To jest noc.
A może zaśpiewać. Wśród nocnej ciszy.
Przybierzeni do Betlejem pasterze.
Musisz, musisz tak, a nie.
Merry Christmas.
<laughs> It's Christmas time.
Czekaj, tata, co mówimy?
Feliz Navidad.
It's Christmas.
Christmas.
Nie, no nie spodziewałam się.
Dobra, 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 ja też właśnie zaskoczyło mnie to. Dobra, jeszcze raz. Trzy, cztery. It's Christmas.
It's Christmas.
No, <laughs> teraz jeszcze ty.
Tata!
Aha.
Trzy, cztery. It's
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 Christmas
Christmas.
Christmas time.
time. E, jedenastka. Tutaj mamy jedenastkę.
<clears throat>
Uuu. Uuu. Wow, bardzo fajnie.
iPhone.
Tata wczoraj...
Ale tak za rok.
Tata wczoraj stwierdził, że ten kalendarz kosztuje pięćdziesiąt złotych i mówi tak: tylko nie mów, że trzysta. I patrzcie na to! Mega się jaram, mega się jaram. Uwielbiam takie rzeczy i sama sobie na Bali kupiłam takie mini, mini opcje. E, takich właśnie... E, <laughs> tak, do czyszczenia uszu.
To są paluszki? Solone czy z makiem?
E, z sezamem. E, są to zapałki! I to takie duże, ej, mega super!
Mogę zjeść?
Kocham takie rzeczy! Fajne, bardzo mnie to cieszy. Bardzo fajnie, jestem bardzo zadowolona.
A dlaczego używasz zapalary? Wiecie, że Julia pali?
Ty lepiej nie zapalaj, bo jeszcze spalisz to mieszkanie.
Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym vlogmasie. Wow!